Chciałam Cię zapytać, jaki jest cel dla firmy wzięcia udziału w targach? Po co w ogóle firmy biorą udział w targach?
Ja myślę, że pytanie jest celowe i bardzo dobre to jest pytanie. Myślę, że większość firm robi to po to, no, żeby to był jakiś, żeby była, no tak kolokwialnie mówiąc, sprzedaż z tego. Tak? Nieważne, czy się wystawiasz wizerunkowo, czy się wystawiasz po raz pierwszy, czy się wystawiasz po raz setny, czy twoja branża ma targi raz na 3 lata, czy kilka razy w roku. Cel jest jeden. Cel jest taki, żeby po prostu jak najwięcej sprzedać. Jednak pytanie chyba jest, należy zadać pytanie takie, jaki jest cel ludzi, którzy przychodzą na te targi. Bo oczywiście, że my jako osoby, które chcemy się na tych targach wystawić, powinniśmy pamiętać o tym, że okej, my mamy cel, chcemy sprzedać, jesteśmy tam po to, żeby, nie wiem, pokazać produkt, pokazać firmę albo pokazać się, jak to się ładnie mówi, wizerunkowo, tak? Że jesteśmy znaną firmą, no i musimy tam być. Możemy zatrudnić tam hostesy, możemy dawać kawę, piwo, alkohol, słodycze, ciastka, spotykamy się, wiemy, że przyjdzie spora ilość naszych klientów albo ludzi, którzy nas znają i po to tam jesteśmy. I to też jest cel. Mimo wszystko nadrzędnym celem jest ta sprzedaż, jakby nie patrzeć. I teraz po co ludzie przychodzą na te targi? No, ludzie przychodzą przede wszystkim po to, żeby znaleźć produkt i to jest chyba najgłówniejszy cel osób, które tam przychodzą, plus znaleźć cenę. Możemy sobie, to zależy od branży, tak?
Znaleźć cele czy cenę?
Cenę, znaleźć cenę.
Cenę.
To zależy od branży. Na przykład masz firmę, postanowiłaś sobie, że chciałabyś otworzyć piekarnię albo ciastkarnię, tak? No to sobie zastanawiasz się, no fajnie by było kupić jakiś sprzęt ku temu, nie wiem, lodówki albo coś, gdzie się wypieka takie ciastka. No to masz świetną okazję, bo jedziesz na jedne targi, gdzie spotykasz kilka lub kilkanaście firm, które coś takiego ci zapewniają. Szukasz czegoś takiego, tak? Przychodzisz, spotykasz tam kilkanaście firm, szukasz produktu, robisz ciastka, chcesz mieć coś takiego, nie? No i wtedy wchodzisz, patrzysz, jedna, piąta, dziesiąta firma, szukasz produktu, szukasz ceny. To jest dla osób, które powiedzmy dopiero wchodzą do biznesu i spora ilość ludzi na targach jest takich, że przychodzą tu po raz pierwszy, tak? Znaleźli, okej, fajnie. Oczywiście z drugiej perspektywy możesz sobie zobaczyć, że no jednak już jesteś na tym rynku ciastkarsko-piekarskim dość długo, no i szukasz pewnych nowinek. Już masz 5 lat, prowadzisz biznes, czy 10, no i chciałabyś, żeby to było coraz lepsze. No znasz już firmy, więc bardziej kierujesz się do tych firm, które już trochę znasz.
Tak? I też szukasz, pytasz się ich, co jest fajnego, co jest innowacyjnego, co można by było wprowadzić, żeby no, też do ciebie jak największa ilość klientów przyszła. Czyli ten, co się wystawia, szuka klientów, a ten, co przychodzi na te targi, no też szuka produktu, szuka ceny, do tego no, szuka też nowinek, innowacji, szuka, też patrzy na konkurencję, chce być też bardzo nowoczesny, chce być, żeby jego praca polegała no, zgodnie z trendami, tak? Więc też po to tam przychodzi. Więc ten się wystawia, żeby znaleźć klienta, ten co przychodzi, żeby zaspokoić raczej swojego klienta i zaspokoić potrzeby swojej firmy. Więc myślę, że i teraz, jeżeli mielibyśmy oddzielić troszeczkę tego klienta, który przychodzi po raz pierwszy i tego klienta, który przychodzi po raz któryś, tak? Czyli i tak samo jest z osobami, które się wystawiają na targach. Te, co się wystawiają po raz pierwszy, no to sobie myślą, ok, przyjadę, pewnie znajdę dużo firm. Średnio zastanawiają się nad tym, co tam będzie, tak? Przychodzą, myślą, że postawią sobie, jak już jesteśmy przy tym ciastkarni, postawią sobie maszynę do wypiekania ciastek i pewnie wszyscy do nich trafią. Dopiero po pierwszej, drugiej lub trzeciej edycji dojrzewają do tego, że no, mimo wszystko, że tam jestem, to nie znaczy, że jestem widoczny. Więc warto też bardzo mocno zastanowić się, czy żeby być na targach, to również też trzeba jakoś się na tych targach prezentować. Bo spora ilość klientów, którzy często jeżdżą na targi, rezygnują z nich, ponieważ nie są, ich produkty może są interesujące, ale może ich stoisko jest nieinteresujące, albo ich postawa jest nieinteresująca i im się to po prostu nie zwraca.
Może nie potrafili się pokazać. Okej, ale w takim razie, żeby się to zwróciło, to wiadomym jest to, że trzeba zainwestować. Jak policzyć zwrot z takiej inwestycji dla kogoś, kto jedzie po raz pierwszy? Bo to jest przedsięwzięcie finansowe, to jest przedsięwzięcie związane z logistyką w firmie, bo nie jest tak, że pojedzie tylko szef i stanie i najlepiej zrobi całą pracę, tylko do tego jest potrzebny cały sztab ludzi i wiele, wiele innych kwestii.
Mhm.
Więc pytanie jakich i jak policzyć zwrot z takiej inwestycji?
No, podobnie jak w pierwszym pytaniu, no, pewnie najłatwiej by było zrobić tak. No, przyjeżdżam, spotykam osoby na targach, jest tych kontaktów ileś tam, kilkadziesiąt, może nawet kilkaset. No i tak naprawdę ta praca i ten zwrot zaczyna się, przy targi to jest pierwszy etap. Niektórzy myślą, że najłatwiejszy. Ok, pojechaliśmy na targi, odwiedziło nas bardzo duża ilość osób, kosztowało nas to X, no i teraz super by było przynajmniej na tym zarobić, tak? Pierwszy raz. I teraz jedziemy na te targi, zaczyna się biznes, jedna, pierwsza, druga, trzecia sprzedaż. Co w sytuacji, jak się okaże, że no nie wiem, nie zwróciło nam się to pytanie, co planujemy, w jakim czasie nam się to powinno zwrócić? No bo zakładając jak patrzę przez pryzmat firmy, w której pracuję, no to ta inwestycja jest falowa i ona dość długo trwa, ale jednak nawiązanie kontaktu z klientem dzięki targami to jest taki pierwszy etap, dzięki targom, przepraszam, to jest taki pierwszy etap, który pozwala już nawiązać tą relację w sposób taki, przepraszam, namacalny, tak? Tak, spotkałeś człowieka, wiesz, z kim rozmawiasz, później rozmawiasz przez telefon, czy tam spotykasz się z nim, no ale gdzieniegdzie po prostu to musi trochę potrwać. Zależy, kogo szukasz. Jeżeli ty przyszłaś i kupujesz sobie maszynę do wypiekania ciastek, no to twój biznes raczej będzie polegał na tym, że ty kupisz raz na 5 lat i następnym razem kupisz za 5 lat. I są firmy, które po prostu pierwszy raz przychodzą na targi, kupują i ty jesteś takim klientem i wtedy pod koniec roku sobie liczą na przykład, czy pod koniec kwartału, zależy jaki sobie założyli plan. Ok, to są klienci po targach, tyle zarobiliśmy, czy powinniśmy jechać jeszcze raz? I czy ty, jako osoba, która pojawisz się za rok na targach, czy ty nadal będziesz tym samym klientem? Czy ty będziesz dla nich dobrym klientem? No bo ty kupiłaś coś raz. Jeżeli sprzedają tylko maszyny do wypiekania ciastek, a ty chciałabyś robić lody, to raczej do nich no, nie pójdziesz, tak? No bo będziesz szukała innej firmy.
Tak.
Dlatego też warto zainteresować czymś może innym tego klienta.
No właśnie, ale z perspektywy firmy wystawiającej się na targach, żeby został ten klient u nas, żeby cała praca, inwestycja się zwróciła, myślisz, że nawiązanie kontaktu na targach jest jedyne, co musimy wykonać? Czy to jest początek czegoś wielkiego, co się powinno wydarzyć później?
No to dobrze powiedziałeś. To jest dokładnie początek. To jest bardzo owocny początek i tylko w roli osób, które są na tych targach albo tych, które mają się zająć tymi klientami po targach, to jest cel tych ludzi, żeby jak najbardziej utrzymywać z nimi relacje. Więc
A jak w Twojej perspektywie, jak z Twojej perspektywy wygląda zajęcie się klientami po targach?
to znaczy...
Woda też jest ważna na targach.
Z wkładką?
Tak, panie prezesie, dziękuję.
Tak, to jest rzeczywiście.
Najważniejsza.
Dziękujemy, panie prezesie.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Jak sobie poradzić z klientami po targach, tak? Takie było.
Może nie jak sobie poradzić, tylko jak zrobić tą najważniejszą część pracy, jak przekuć to w owoc, który został zaczerpnięty na początku, czyli na samych targach.
Mhm. Że najciekawsze w ogóle podczas targów jest to, ja mam takie z tym doświadczenia, że spora ilość osób wpada w taki hura optymizm. To znaczy, jejku, <clears throat> odwiedziło nas tak duża ilość osób, albo co niektórzy jednak wręcz przeciwnie, odwiedziło ich mała ilość osób. I na których targach ja nie byłem, czy z jakimi klientami nie rozmawiałem, choćby byli na tych samych targach, to jeden mówi, że było świetnie, a drugi mówi, że było słabo. No to też warto się zastanowić, dlaczego tak było. Może produkt był nieodpowiedni, może no, cała alokowanie produktu, czy może cała otoczka w postaci jakichś tam elementów, które na takich targach powinny być, żeby zwracać uwagę, też no może no nie do końca tak to powinno wyglądać. Ale wracając do Twojego pytania, Ja myślę, że ludzie wpadają w hura optymizm i sobie myślą tak, aha, przyszedł do mnie klient, zostawił wizytówkę, no to jest połowa sukcesu. Nie, to nie jest połowa sukcesu, ponieważ trzeba wiedzieć, że niektóre targi trwają długo, niektóre targi jest tak, ja tak samo jak chodzę na różnego rodzaju targi, przychodzę i mówię, ale fajny produkt, albo ale to jest super, tak, super jakieś rozwiązanie. Na trzeci dzień targów już trochę o tym zapominam, po tygodniu też o tym zapominam. I teraz jak nikt się do mnie nie odezwie, jak nikt mi nie wyśle oferty, oferta to jest może nic, tak, bo pewnie wysyłają oferty i większość osób wysyła.
Kontakt i przypomnienie.
Jak nie będzie takiego kontaktu i ten kontakt powinien być taki nawiązujący do tego, co ja chciałem. I to już jest chyba, uważam, duży sukces, jeżeli ktoś by do mnie zadzwonił i powiedział albo do ciebie, pani Gosiu, pamiętam, że pani u nas była na stoisku i była pani zainteresowana kupieniem maszyny do wypiekania ciastek, tak? Więc to już jest super, tylko to trzeba zrobić, tak? Więc pytanie, jaka ilość osób to robi, a jaka nie. Oczywiście można to zrobić jeszcze inaczej, bo można powiedzieć, wysłać maila i powiedzieć, dziękujemy za udział w targach, wysyłamy całą ofertę, 150 stron maszynek do wypiekania ciastek. Może zapamiętasz, może nie. Trzeba brać pod uwagę, że ty jeszcze pewnie byłaś u konkurencji i teraz ten, kto będzie lepszy, po targach z pewnością wygra. Ten, co sobie wpadnie na hura optymizm i usiądzie po targach i powie, nie, to już się zrobi samo, no to później troszeczkę nie widzi sensu wystawiania się na tych. Pytanie jest oczywiście takie, jaki jest cel? Oczywiście cel jest zawsze sprzedażowy, ale no, jeżeli już jesteś któryś raz na targach i na pierwszych targach sobie przychodzisz i robisz mega show, tak, że wszyscy, o, jakaś nowa firma, super produkty, to uderza do ciebie bardzo duża ilość osób. Na następnych targach, czy za 2, 3 lata, no już ci klienci dalej przychodzą, nie zostawiają ci wizytówek, no bo albo ty ich znasz, albo on cię zna i mówi super, obserwuję was w internecie, obserwuję was, nie wiem, na social mediach, super, że się wystawiacie, fajną robotę robicie.
Tak, już się znamy.
On ci już tej wizytówki nie zostawia, tak? Ale teraz tak, przychodząc po takich targach, masz od niego zamówienie na produkt, który jest nowością na targach. No oczywiście twój szef może powiedzieć, no to co, on się będzie pytał zawsze, czy są jacyś nowi klienci po targach, albo jak to się zwraca, tak? Jeżeli jedziesz wizerunkowo na targi i zapraszasz na tych targów swoich stałych partnerów i że oni do ciebie przyjadą albo z Polski, albo z całej Europy, no to można sobie tak zaryzykować, że również musiałabyś ich zaprosić, nie wiem, na jakiś event, mogłabyś im kupić jakąś wycieczkę i się z nimi spotkać. Więc no, to jest pewnego rodzaju inwestycja. Zależy, który raz jedziesz, znaczy na pewno na targi trzeba jeździć, bo ja uważam, że to jest najmniej kosztowna inwestycja, a najłatwiej kilka rzeczy tam dowiedzieć się bardzo ciekawych. Po pierwsze, jacy są Twoi klienci, jak działa konkurencja, bo to ona najbardziej motywuje do działania. No i po trzecie, no cenowo się możesz zbadać, no i znasz ten rynek, poznajesz ludzi, którzy tam przychodzą, łatwiej Ci później się pracować, więc no nie ma innej opcji, jeżeli chcesz być dobry w biznesie, w tym co robisz, że się na tych targach nie wystawiasz. Są firmy, które się specjalnie na targach nie wystawiają, ale raczej nie ma osób, które tych targów nie odwiedzają. Jeżeli się nie wystawiają, to na pewno te targi odwiedzają, bo nie ma lepszej metody moim zdaniem, niż dowiadywać się o rynku, o innowacji, o produktach, o konkurencji, jak być w jednym miejscu, spędzić tam 3 dni, skupić się tylko na tym, porozmawiać. No, nie zrobisz tego ani w internecie, nie zrobisz tego na różnego rodzaju szkoleniach i ta inwestycja w sumie, myślę, jakby połączyć te wszystkie czynniki w jedno, nie jest taka duża, bo po pierwsze oczywiście celem jest sprzedaż, no ale po drugie tych celów jest dodatkowych, dzięki którym ty też uświadamiasz sobie, po co na tych targach jesteś, bo ty jako szefowa przyjeżdżasz, chcesz coś zobaczyć, no to też ten czas spędzasz, obserwujesz, co robią inni, tak? Więc po tym przychodzisz naładowana emocjami i mówisz, ale to zrobili fajnie, albo to zrobili źle, w tym jestem lepsza, w tym jestem gorsza, to muszę poprawić, więc no, cel jest sprzedaż, ale są też takie cele bardzo około sprzedażowe, które mają ogromny, bardzo ważne i tego się po prostu nie da przeliczyć na pieniądze.
Które są bardzo ważne. Rozumiem. No i relacje, które zostaną zaczerpnięte i podtrzymane potargowo są kluczem.
Tak.
Natomiast żeby na targach, na których wystawców jest 50, 100, 200, jak się wyróżnić na tych targach, żeby wystawiając się po raz pierwszy, żeby potencjalny klient przyszedł do nas?
Ja myślę, że na to pytanie już odpowie osoba, która się zajmuje stricte zabudowami targowymi. Ja tylko dodam od siebie, że jaki najczęściej ludzie popełniają błąd. Ludzie popełniają błąd taki. Myślą tylko i wyłącznie, że trzeba tam być i to będzie wszystko. A druga strona jest taka, myślą o tym, żeby mieć jakiś, bo mają jakiś fajny produkt, czyli być, mają produkt, a reszta będą klienci, a reszta jest nieważna. I ta reszta jest nieważna, są największym błędem, który popełniają, ale oni po tym dojrzewają raczej po pierwszych targach.
Więc uczmy się na błędach innych. Porozmawiamy o tych błędach z kolegą Patrykiem. Powiemy Wam, jak zareagować, żeby błędów nie popełniać.